Siemanko, ja jestem Milan i witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku informacyjnym odnośnie zakończenia mojej serii Fall Guys. Proszę Państwa, nasza seria dobiegła końca, było z niej osiem odcinków, mało, ale ze względu takiego, że w tej grze nic się tutaj ciekawego zbytnio nie działo, ani tutaj nie było żadnej kariery fabularnej czy coś tego typu, tylko po prostu tutaj była sama rozgrywka online. Czyli jak widzieliście zresztą, tutaj gra polegała na tym, żeby po prostu jak najszybciej dobiegnąć do mety i się zakwalifikować do następnej rundy. Ale co nie zmienia faktu, że bardzo się cieszę, że ta seria była na moim kanale, bo gra była z dwa tysiące dwudziestego roku. No i spoko się w sumie to grało, ale na dłuższą metę to jest troszkę nudna gra. Mm, no i robię taki standardowy odcinek, żeby was się też zapytać, czy wam się ta seria spodobała. Jeżeli wam się ta seria spodobała, zachęcam was do zalajkowania tego filmu, do zostawienia komentarza i do zasubskrybowania. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w moich następnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się, pa pa.